Cześć kochani, witam Was serdecznie w piątym odcinku serii z gry Enigmatis dwa Mgły Ravenwood, czyli Enigmatis dwa Mists of Ravenwood. Um, no i cóż, dowiedzieliśmy się sporo rzeczy o tym całym Asmodeuszu, jak również o Rafaelu. E, on tutaj ma nam coś do powiedzenia, dlatego że mm, patrzymy e, jakby jaki jest motyw zbrodni, ale właśnie już chyba ustaliliśmy to, że, że to są rytualne morderstwa, tak? Oni po prostu chcą e, <clears throat> osiągnąć nieśmiertelność, czy też on chce osiągnąć nieśmiertelność, ten cały Whitmarsh, nie? Nie wiemy, czy on tam z kimś kooperuje, no oprócz tego kruka zobaczymy.
Is there anything you'd like to ask me?
Tak, właśnie chcemy cię zapytać o te rytualne morderstwa.
All in the name of a demon. Whitmarsh has killed so many people.
The more victims Whitmarsh sacrifices, the more powerful he becomes, together with his master. According to what you deduced from the evidence, the heart in the demon's impostor is the key that activates his terrible machine of death. As it collects the lives of its victims, it is bound to Whitmarsh himself.
Aha, okej.
You spoke of the ultimate ritual weapon. Is it the only way to destroy the Reapers?
The Reapers used this unholy weapon in their rituals long before Asmodai was slain by Raphael. This ritual dagger bore the power of the demon, thus giving its wielder his strength, and the ability to destroy the other Reapers who were otherwise immortal, as well as any of their foul minions and creations.
Okej, to ma sens, czyli tą bronią jedyną właściwie do pokonania e, tego dziada jest sztylet, tak? Dobra. <clears throat> Dzięki. Runiczna wskazówka, część sejfu. Dobra, no idziemy. Tutaj. Nie, no tu się chyba nic nie dzieje. A tędy? Eee, <clears throat> no właśnie, tą wskazówkę mamy. Czy ale co, mamy to wciskać, czy co mamy z tym robić? A oczywiście numeru jeden nie widzę, więc to akurat nie jest za bardzo pomocne. E, dobra, którego brakuje? <clears throat> Tego brakuje. Te runy musi się dać jakoś aktywować. Aha, rozumiem, że trzeba to serce chyba znaleźć, tak?
No to za bardzo nic tutaj nie zdziałamy, ale może tam możemy wleźć. Drzewo umiera, a sąsiedzi, sąsiednie już są martwe. Dlaczego? I czemu w koronie tyle motyli? Ciekawe. <clears throat> Tutaj też jakaś iluzja. Dobra. Cofnijmy się. I może wejdźmy tutaj. Do tej całej posiadłości tego dziada. Dobra. Szukamy rzeczy. Co to w ogóle jest? Whisky z lodem? Jest taki mały jakiś ten kieliszek. A, zaraz, to jest taki cały ten do serwowania, czy co? Co tu chodzi? Aha, dobra, już wiem, już rozumiem. <clears throat> Czy nie? Czy nie rozumiem? Tak, dobrze. Tu brakuje kilku kieliszków takich małych. <clears throat> Mhm. Okej, jest i whisky. Whisky z lodem, proszę bardzo. Właśnie tak myślałam, że akurat na whisky to za mała tam była ta, te, był ten kieliszek. To jest do czegoś, do tego chyba. Dobra, baletnica. Tutaj, co mamy? Część sejfu, super. No to już będziemy mieć cały chyba sejf, nie? Dobra, są wszystkie kieliszki. <clears throat> Teraz tak. Cylinder gdzieś jest podobno, tylko że jaki cylinder? Taki w sensie, że kapelusz? Czy takie coś trochę jak walec, co na przykład można użyć w pozytywce, nie wiem, czy coś w tym stylu, wiecie, o co mi chodzi. Jak nie wiecie, to sobie wygooglujcie. A, to jednak był kapelusz, cylinder, dobra. Jeszcze rower. Pewnie tu gdzieś jest i go nie widzę.
No może też być niby gdzieś narysowany, no. Tak myślę sobie. A tu może w tej szufladzie też nie. A w tej? O, w tej. Chyba. Chociaż nie. Aha, tu jest. Dobra. Mamy część sejfu. No i tu jest ten sejf. Proszę bardzo. Obracając pokrętłem sejfu w lewo i w prawo, wprowadź właściwy szyfr. O cztery do przodu. Dobra. Teraz siedem w lewo. trzy w lewo. Nie, to w ogóle inaczej ma być. W prawo i ma być cztery. Tak. W lewo siedem. trzy w lewo. Teraz tak, zero w prawo i sześć w lewo. Dobra. No i mamy ten sztylet, yy, w sensie jego rysunek właściwie. No i mamy chyba <clears throat> dwa ostatnie, albo może przedostatnie, yy, te elementy płaskorzeźby. Dobra. Okej. Idziemy. Idziemy, idziemy. Idziemy do jaskini. Do tunelu. Aha, czyli jeszcze jednego będzie brakowało, tak czy tak. Słuchamy.
Some of the worshippers would work alone. Others would temporarily join forces. Some would prefer to seek shelter and wait. Others kept seeking and hunting. Decades and centuries passed.
And through murder, treason, and death, the ritual weapon would pass from hand to hand.
Dobra, dalej.
With each new worshipper slain, Asmodai was closer and closer to achieving his goal, for the fading life force of each victim would be transferred, making the slayer grow in power and preparing the host for the true master to be reborn. The time has finally come when of the twelve dark spirits of old, only one remained. His name was the Raven.
Mhm. No dobra, to ma sens. Eee, a czy macie jakieś podejrzenia, kim on jest? Bo ja mam, ale to może być albo jedno, albo drugie, albo w dobrą, albo w złą stronę.
Time passed.
Także... Aha, dobra, to już mamy.
The Raven, Whitmarsh's true name as a Reaper. The last one. Does this mean that...
Soon he will become Asmodai himself. If the demon returns, there will be no way to stop him this time.
Mhm.
The power of the Reapers is no match for that of their master. We have to act quickly. There is only one more relief piece to be found. You know what to do.
No dobra. Eee, no tak, no musimy znaleźć ten element. Czy to jest to? Tak, otóż to jest to. No i co? I teraz sobie będziemy klikać po kolei, tak jak trzeba. Idziemy do komnaty. Rodzice Beki, muszę ich uwolnić. Motyl. Coś tu się rusza w ogóle. Boże. Segmenty mozaiki przedstawiają sceny z historii Asmodeusza. Używając przedmiotów z mozaiki, odegraj wydarzenia w chronologicznej kolejności. Ciekawe. Dobra.
Mhm. Drzwi są zamknięte. Okej. Aha, dobra, klucza szukamy, jak mnie mam. Okej. Boże. Mhm. Tak, wszyscy się pozabijali, świetnie po prostu. No i dobra, jest ten ostatni element. No to idziemy poznać historię tego osobnika i go uwolnić. Mam nadzieję, że to jest dobry pomysł. Hmm, no nie jest. No właśnie, pastor.
I lied to you, Detective. There are still two Reapers remaining.
No właśnie.
The final duel is now about to begin. If I were you, I would pray that it is the priest who is victorious, not the Raven. It is the second time you save me, and thus you're not on my list.
Mhm.
This time.
Wiedziałam. Takie miałam przeczucie, że, że to nie jest dobry pomysł, żeby go uwolnić. A no cóż.
It's the preacher from Maple Creek, the man I've been hunting.
No.
He and Whitmarsh are the last of the Reapers. How can I stop either of them? Think, Detective.
No jak to jak? Tym rytualnym sztyletem całym, no.
The evil preacher from Maple Creek, my ultimate enemy. He was here all the time.
No i tyle czasu z nim gadałaś.
He will try to defeat Whitmarsh now. I will have to face whichever comes victorious from their duel. How can I match the Reapers of Asmodai?
Hm. Brzmi jak... Hmm, ciekawy pomysł. No. E, Hamilton.
The ultimate weapon. This must be the one the preacher spoke of in his story.
Mhm.
The only artifact with which the Reapers can be defeated. Wait. Back in Maple Creek, Hamilton stole the preacher's ritual dagger and tried to murder him with it.
Mhm.
And now he's used it twice to scare off Whitmarsh's raven. This must be the weapon.
No, miejmy nadzieję, że nadal go ma.
This is why Whitmarsh sought Hamilton. He needed the weapon to slay the preacher, and thus become the last and most adored of the Reapers. Hamilton is here and has the dagger. It's time I paid him a visit.
No, mam nadzieję, że nikt tam więcej nie, nie jest w tej chacie. Że tak powiem. Dobra.
Please, you have to help my parents.
What? The preacher's here? What are we waiting for? Let's get after him. Damn it! I can't stand on this leg. You go ahead. But remember, he's dangerous. I'll follow you as soon as I can. But it might be a while. He's a dangerous man. And I'll follow your tracks as soon as I can. I suspected this weapon had a meaning to Whitmarsh. But not this. No matter. Time's getting short. Take it and go. I'm right behind you.
Dobra, daj. No i cóż, idziemy. Mm, on pewnie tam w tej komnacie siedzi, tak się domyślam. Aha, no tak, kruk jeszcze. No, nieźle. Dobra.
So, you managed to break free. I assume that annoying woman had something to do with it.
I admit she was helpful for a human.
No matter. Soon the ultimate weapon will be mine. The one who stole it from you will be here soon, like a fly falling in the spider's web. Then you'll meet your inevitable end, brother.
Sassy as ever. You can try. We both know Master favors me.
Never!
Mhm.
A, gdy pastor i Whitmire zajęci są walkę, mogę niepostrzeżenie uwolnić rodziców Becky. No, prawda, prawda. A my nie możemy czasem tego przekuć? Hmm. Uratuj rodziców Becky. Usuń korzenie, odsuwając je na boki.
Becky, darling, run.
Cicho tam, ja was uratuję.
Becky, darling.
No.
Our daughter. Where?
Run! Becky's safe. She's hiding in the logging camp.
Is our child safe? I don't know how to thank you.
Run! Take care of your girl. Forget about me. There's no time.
Thank you.
Dobra. Super. O kurde. Słabo.
Fool, did you really think you could beat me? You should have escaped when you had a chance. Bereft of your tiny Maple Creek domain, hunted by mortals seeking shelter. Your forces are no match for my power. Look around you. Ah, detective, you never cease to amaze. Pity, I planned to keep you for the very end. I should have brought you here immediately. Now the game is over.
<sighs> Weren't you looking for me?
Where is the dagger?
Hmm.
Where is it? Do I need to inflict some pain to make you talk?
Hamilton did it to give me time to act. Think, Detective.
Musimy przekuć to serce, moim zdaniem. No, nie możemy tego przekuć, kurde.
You thought you could oppose me?
Hmm. No dobra, to co ja mam zrobić?
<laughs> You're only human.
A, jednak mam tu przejść. Dobra, co robić, co robić?
You're only human.
Okej. Jeszcze kawałeczek dam radę.
I will squeeze the life out of you if I have to. Where's the dagger?
Okej.
You thought you could oppose me?
Okej. Dobra.
Mhm. Musimy go wziąć z nami razem i stąd spadać. Nie wiem, czy to się wszystko na nich zawali, czy oni w ogóle mogą tak zostać pokonani. Zobaczymy. O, ale to się akurat dobrze złożyło, że na ten dom tam to wszystko spadło. No i dobra, wszyscy są ocaleni. Co powinni być ocaleni.
Thank you.
No, oczywiście, wiedziałam.
Do it for the glory of the Master.
Mhm. No nieźle. I tak nam się tutaj skończyła e, gra, w sensie główna gra. Mam nadzieję, że Wam się podobała. Wiem, że ten odcinek będzie trochę krótszy, ale to chyba nic e, takiego strasznego się nie dzieje, ponieważ jest jeszcze rozdział dodatkowy, który oczywiście również Wam nagram, ale chciałabym, żeby był tak osobno, wiecie, żeby po prostu osobna historia, tak jak to zazwyczaj robię tutaj na tym kanale, e, bo nie wiemy, w kogo się wcielimy. E, być może w tą bileterkę, e, być może w tego pastora, kto wie. Także zobaczymy. Mówię, mam nadzieję, że Wam się podobało. Jak widzicie, ta gra jest polska, więc to jest jeszcze fajniejsze w tym całym temacie, bo naprawdę piękna robota, piękne lokacje, bardzo ciekawa historia. Trzymajcie się ciepło. Dziękuję za wszystkie komentarze, za wszystkie lajki, za wszystkie subskrypcje i do zobaczenia wkrótce w rozdziale dodatkowym, w rozdziale bonusowym z tej samej serii. Cześć!